W dzisiejszym odcinku robimy sobie losowy skin challenge i będzie to losowy halloweenowy skin challenge, ponieważ mamy nowego skina, który ma bardzo dużo edycji. Z tego, co jest napisane, ma ponad 10 tysięcy kombinacji. No i w dzisiejszym odcinku kolor stroju, czy tam piżamy, bo w sumie to wygląda jak piżama, będzie decydował o tym, jakich broni możemy używać. Także zielona piżama, zielone bronie, złota piżama, złote bronie, mityczna piżama, mityczne bronie, no i tak dalej. Jeśli lubicie takie odcinki, koniecznie dajcie znać łapą w górę, jeśli będzie dużo łap, będzie dużo więcej takich odcinków. Pamiętajcie oczywiście o moim kodzie Ewela w sklepie, no i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Bez przedłużania zapraszam was do odcinka. Zapomniałbym jeszcze o najważniejszym w dzisiejszym odcinku, możecie wygrać tego skina. Jeśli chcecie go wygrać, koniecznie jeszcze dzisiaj wpiszcie kod Ewela do sklepu, zgłoście się w komentarzu. Wyniki oczywiście znajdziecie na moim Discordzie.
15 minutes later.
Okej, widzowie, na pierwszy rzut mamy legendarne bronie, także musimy znaleźć same legendarne bronie, co prawdopodobnie nie będzie łatwe. No i jest z nami Kamstar, dzień dobry, dzień dobry panie Kamstarze.
Na dół. Siema, siema, jak tam?
Siema, siema, no lecimy, mamy legendarne, możemy używać tylko legendarnych, od razu mówię.
Dobra.
Mamy 2000 złota, więc w razie czego sobie ulepszymy, więc podnosimy sobie bronię po kolei, no i po prostu zrobimy sobie złotą pompę, złotego skara. Mam nadzieję, że zrobimy to za pierwszym razem, no bo wiecie jak jest z tymi challenge'ami? No z challenge'ami jest zazwyczaj tak, że wydaje się złoto na pierwszym meczu i później się nie udaje i później jest lipa. Jeszcze w tamtym sezonie było fajnie, bo mieliśmy UFO, do którego mogliśmy wlecieć i po prostu mieliśmy legendarne bronie, a to już no tak fajnie nie jest. Dobra, także mamy fioletowe P90, je sobie ulepszymy tylko raz, więc to nam wystarczy. Tu masz dużą potkę, trochę maców, no i lecimy na gości, bo goście na pewno, przeciwnicy na pewno mają jakieś złote bronie, tylko musimy mieć cokolwiek, nie, żeby ich wyeliminować.
O, dzięki. Tak, gdzie tu jakiś ten ulepszacz mamy na dole, czy?
Tak, mamy tutaj dokładnie, na kicie, dlatego też polecieliśmy na kita, bo tutaj mamy ulepszarkę.
Dobra. Tam jest ziomeczek, jak coś tam leciał, to musimy uważać.
Aha, ty faktycznie są tam.
No, no.
Także widzowie, trzymajcie kciuki za nas, niech się uda. Ale co ja bym dał, żeby coś wyleciało złotego? No po prostu... Ty, kruk fioletowy! No, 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 no,
Super. Dawaj, dawaj, dawaj. Masz go?
no! Nie mam, no co za oszustwo!
Nie.
Albo wiesz co, dawaj, skradamy się i ulepszymy.
No.
Pompę na złoto i wiesz, walniemy.
Dobra, dobra.
Także widzowie, po cichutku, powolutku. Ty, a działko jest legendarne? Jak się ma je w ekwipunku?
No chyba tak.
To może...
Kiedyś chyba było.
Jakby wsiąść na działko i przeskanować, widzowie, to by nie było głupie.
To w sumie można. O, już prawie, już prawie jesteśmy.
Ile masz złota? Będziecie stać?
Właśnie 400.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No właśnie, mnie nie stać się. Najgorzej.
Ja 1500 złota wydałem na jedną pompę. Dobra, P90 złote. Trzymaj P90. Trzymaj, żebyś mógł czymś w ogóle strzelać.
O, dzięki wielkie.
Ktoś strzelał? Ja się boję, że ktoś tutaj jest.
Nie, no chyba nie, ja nie słyszałem.
Boję się tego, bardzo się tego boję. Ej, skupmy się, gdzie jeszcze mogą być jakieś legendarne bronie.
Może jakieś balony jak będą, to, ale daleko jest balon.
A właśnie, ej, ja o balonach zapomniałem.
Może jabłko leży jakieś tam, nie?
Ty, ale ja mam samochód mamy. Dawaj, lecimy, lecimy, lecimy.
O, no to możemy lecieć, no.
Także tam MK, no już nie ulepszymy, ale no mam nadzieję, że znajdziemy jakiegoś skara. Ale z tych kruków musimy patrzeć w górę, w razie czego.
Jeszcze możemy spróbować tego, te strefy z zombimi zrobić, bo tam też są te skrzynki, nie?
A właśnie tam są legendarne i fioletowe bronie.
Czasem leci. No.
Albo właśnie, na legendarne ulepszyć te bronie.
Też, no.
Dobra, to jest fajny pomysł. Zróbmy to. W sensie, lećmy po zrzut i później na te strefy. Ogółem widzowie, jeśli chcecie takich odcinków więcej, zostawcie teraz łapkę w górę. Dajemy wam chwilę na zostawienie łapy. Subskrybujcie kanał.
Goście, goście, goście.
Ej, odwrót!
Dobra, dobra.
Siema panowie, zostawcie nas. Ty, a tam ktoś jest, czy mi się Nie!
Ty, ktoś go budowuje.
Ty, ktoś tu jest. Uwaga, uwaga, uwaga!
Tak, właśnie wzięli. Goście tu jest, no.
Wejdź, wejdź, wejdź.
Wszedłem.
On jest jakiś słaby, ten ziomek.
No, leję go, leję go.
O Jezu, no, a ja jestem słabszy. O Jezu!
Trzymaj się, trzymaj się. Wbijam, wbijam, 20.
Boż.
Przeładowuję. Pięknie. Gościu, gościu kolejny.
Okej.
Jest, jest, jest na mnie. Dostał, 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 leży.
Dobra, brawo. Ja go dwa razy nie trafiłem, tego mojego ziomeczka, nie? I nigdy już nie powiem, że ktoś jest słaby, widzowie. Przepraszam, przepraszam. Przyznaję się do winy. Tą M-kę wyrzucam w razie, żeby się nie pomylić.
Dobra, dobra. Ej, ty mam tutaj gifta takiego, nie? Patrz, patrz, patrz. Idealnie się do ubrania pasuje.
Co ty gadasz? No to mamy to, widzowie. Teraz tylko, żeby głupio nie zginąć. I może nam się uda za pierwszym razem.
To chyba z tego balona było.
Jeszcze na złoto to już by było pięknie. A ty nie masz pompy, nie?
No, ale ja mam P90, to zlejzerowałem.
Choinka. Ty masz dobrego aima, więc P90 jak najbardziej dla ciebie. Dla mnie P90 to raczej nie. Dobra, lecimy dalej. No i widzicie, Skara mamy z gości, także jest git. Ej, ziomek tam jest, patrz.
Tak? Ty, faktycznie, dawaj go.
Co ten ziomek?
9-9.
Chłopie!
Leży.
Co ty gadasz? Ej, legendarny granatnik. Ej, pięknie to wszystko wygląda.
Wow!
Co ty tu robiłeś? Dobra, weźmy sobie to wszystko.
To jakiś wędkarz był chyba miejscowy, nie?
Ej, bardzo dużo maców. Ej, legendarny granatnik dla ciebie.
Dobra.
Dobra.
Nie, serio?
No serio, serio.
Kurde.
Ej, jakby się udało za pierwszym razem, to by było pięknie.
Mam nadzieję, że nam wyjdzie, nie?
Ej, są goście, widzę gości. Dawaj.
O, lecę, lecę, lecę.
Aha.
Ty, i w bańce są, nie?
Właśnie chyba nie.
Okej.
Oni wylecieli. Nie wiem, co tu się stało, ale dziwnie to wygląda. Masz rakiety? Ty jesteś ziomek tu?
Właśnie nie. Mam tylko 3 załadowane, idę. Jestem, jestem.
Dostał?
Tam jest 9.
O Jezu, jak ma...
Leć na nas, leć na nas. Na ciebie ryba, na ciebie ryba.
Samochód, samochód, samochód.
Tu.
No już, już.
Gościu z launchpada. Biały, biały, biały.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zabudowałem go, zabudowałem go.
Kurde, ja nie wiem, gdzie oni są.
No widzicie, oni zrobili tego boksa takiego metalowego.
No jest. A tam się da wbić granatnikiem.
Ty i kolejni ich biją.
Dostał. Biało, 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 bardzo biało.
Dobra. Jest, ryba leży, zabity.
Dobra, nice.
Złoty spas. Ło.
Jest tu.
Bijam na górę granatnikiem.
Dobra.
Biały.
Nice, ja na razie muszę tutaj...
W boksie na mi.
Wytrzymaj. Podwalam to, podwalam.
Dobra, dobra.
O, o.
Ja skoczyłem jak coś. Wbijam mu do boksa. Kurde, zabudował.
Leży, leży.
O, robią te ściany. Nice. A ten co te ściany zrobił, nie? Mogę wbić tym, granatnikiem mu. Mam jeszcze jedną tam.
No to czekaj na mnie, ja już idę do ciebie.
Dobra, ładuję.
Ja strzelam byle gdzie. <laughs> O, jest.
Weź się. Let's go, leży. Nice.
Ty, ale to było trochę XD, tak szczerze ci powiem. Wiesz dlaczego? Bo ja prawie zginąłem tutaj.
Czemu? Co? O, faktycznie.
Ja nie wiem, patrz, ja dostałem pompę, nie wiem skąd.
What?
No jest dobrze, widzę. Ej, ty masz jakie bronie? Pokaż, czy ty tam nie oszukujesz.
I właśnie ja spaza znalazłem teraz u tego.
Co ty tam masz? <laughs> Aha, no proszę.
Tamty, takie, tak.
Proszę bardzo. No to elegancko, elegancko, bardzo dobrze. Mamy dużo maców. Ty tu, no, no.
Jest, jest, tu, tu.
Już ci pomagam.
Dostał.
Nice. Dos biały.
Nice, lecimy.
Nice.
O, ale porobione, pięknie. Powiem wam, że idzie, idzie, elegancko. Robimy to. 9 osób, w ogóle bardzo dużo ludzi. Tu jest więcej ludzi niż na arenie.
Niż na arenie. No.
Na arenie po pierwszej strefie. O, mam gościa.
Już, już.
O, jak dostał.
Sekunda.
O, ale on się boi, o stary.
Jestem. Dostał.
No, on jest zboksowany.
Mam go, leży.
Nice. Czepiemy, czepiemy, czepiemy dziada.
RPG, ale tego. Czepię, czepię.
Dobrze, i ja mu od razu...
Mów, że masz kolega. O, gości. Oła. A, mityczny i fioletowy. Pomagam.
A, oni tymi granatnikami.
Tam się wybił.
Biało, biało, biało.
Nice, skacze.
Dawać go!
Dobicie, leży, let's go.
O, ja już się tu szykowałem na taką soczystą pompę, ale nie zdążyłem, nie zdążyłem. 7 osób, widzowie. Jak nam bardzo dobrze pójdzie, to z ostatnim się bawimy. Jest tutaj na pewno gościu i tutaj.
Dobra.
Ty, a jakby tego tu dojechać, gdzie ja idę?
Tu jest. Możemy, no.
Dobra, widzę.
Dobra, nice. Wbijam.
A dwójka tu jest.
Jestem. Leży.
Dobra, nice.
Tyły, tyły jeszcze.
No co za wariat.
Pięknie. A, bo to ostatnia dwójka została, wiesz? Musisz ich zrobić, stary.
No, to nie będzie takie proste. Wow. O boż.
Jedziesz, jedziesz z nimi. O, do boku. To 1 na 2.
Oni nie wiedzą, gdzie ja jestem chyba. No ludzie, gdzie wy jesteście?
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Nad tobą.
Aha.
Jest! Kurde.
Ajajajajajajaj. No byłoby zbyt pięknie po prostu. Tym razem wybrało nam zielonego skina, czyli mamy zielone bronie. Ja go biję.
Lotuję. No dobra.
Dostał 30?
Jestem.
Dawaj go.
Biały, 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 biały.
<laughs> Nice, ja już tego też biję.
Na hita jest. Leży, nice.
Leży. Gdzie kolejni pytanie?
O, bombardowanie. Jest, jest. 20.
No powiem wam, że te granatniki to są fajne, nie?
20.
W sensie można dużo uciekać. Samochód weźmiemy i lecimy. Ja jakby co harpuny mam do łowienia, więc będziemy nimi łowić, nie strzelać.
Dobra, już
Dawaj, lecimy za tym gościem. Nie możemy mu odpuszczać.
No gonimy go, nie? A, on chyba do rury <laughs> wskoczył.
Aha, ale to nic, on tu gdzieś jest. On tu gdzieś skrzynię chce pootwierać, tak myślę.
Czyżby u mnie nikogo nie było na lokacji?
No właśnie dziwne, ale być może się odradzają tutaj nawet.
Dziwnie.
Mogą się odrodzić.
Jest, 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 tutaj. Biały.
Aj, proszę. <laughs>
Dobrze.
Bardzo mało ma, 41 na biało dostał. Ty, gdzie on jest?
Dobra. Ty właśnie nie wiem. Czy leży?
Ja cię kręcę!
Tu, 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 u mnie, u mnie.
Dobra, już pomagam. Biało, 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 no i no, zero ammo mam do M-ki jakby co.
Leży, nice.
Ale ile on miał tych rakiet?
O, to zaraz gramy.
No ludzie, przecież on uciekał przez całą mapę na tym granatniku.
No.
Oni chyba uciekają albo dojeżdżają.
No i glicy są, nie? To chyba będą uciekać.
Ta.
Ta, uciekają już.
Ta, jeden jest na dole. W ogóle 30 osób, ile tu jest ludzi?
To gonimy ich, nie?
Czy ten chłop spadł tym samochodem?
Super.
Ta, dawaj, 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 bo on jest tam sam.
Gdzieś, no faktycznie. Leci, leci.
Dobra, jest, poleciał.
20. Ucieka, ucieka.
Biało.
Nice, nice, nice. Spamie, spamie. Dobicie, dobicie, nice.
Nice.
Leży.
Przyczepmy go, zabudujmy.
Wyszedł.
A jest za kostką. Dostał.
No, kurde, koleżka wyszedł.
Co ty gadasz?
Ja, ale aha.
Ale przecież to nie działało tak.
A nie, jest, został, ty. Wyszedł, ale został, bo się wysypał.
No, no, no.
Trzepię go. Nice.
Uuu, ale dostał chłopie normalnie. No pięknie dostał, widzę. Pięknie dostał po prostu. Dobra, na górę idę.
28, 50.
Biało.
Fajnie, fajnie. Biały, biały.
Idzie.
Widzę, widzę.
Biało, leży.
Cześć.
Tobi, tak to robi. Siema, Tobi. Gdzie uciekasz, gościu? Na dole ktoś?
I tu gdzieś jeszcze.
Dostał w krzaku.
Nice. Za nami, za nami.
Leży.
Nice i za nami jeszcze.
Mam jumpada, ale jest ktoś na pewno, czy nie?
Ale pięć samo miał, mogę się. No jest, jest, tu się buduje.
Tu za choinką.
Dobra.
A to chyba inny.
No inny, inny, talent poleciał. Kolejny na S.
Wiesz co? Lećmy stąd. Lećmy stąd lepiej.
Dobra.
Odradza. Odradza, ziomek.
O, lecimy, nie?
Ja. Ty, nie, ucieka ktoś tu.
Ucieka? Dobra.
Jeden w metalu i tu jest dwójka.
Mhm.
Idą na mnie, spocony.
Dobra, ja jestem.
Ja idę od lewej.
Dobra, 30, ja go spamię. Jest, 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 spamię, biały, 60 na biało. Mam go, mam go, mam go.
Musimy uważać.
Jest, jest, jest.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Leży, leży, leży.
Dobra. Już się od ciebie bałem. Tu jest w tym boksie, no.
Ty, miał twarz.
Ja dostał.
Nice. Biją, biją, biją.
O, Jezu.
Nice.
Już myślałem, że po mnie. Ty, goście.
Plecy jeszcze są, ja mam będę plec spadł. Jest gość, leczy się. Tu. Biały, biały, biały leży. Jeden.
Ten ziomek dostał 60.
Dobra. Tam jest chłop jeszcze. Ja patrzę, żeby nam plecy nie wyszli. Za samochodem, nie?
No to samochód niech wybuchnie.
Zobaczyłem samochód gdzieś, no.
<laughs>
Nice. O, to jest Tobi tu, biały, 25.
I jeszcze jeden tam leci.
Dobra. Biały, biały, 20 na biało.
Nice.
Ale jedziemy z nim. Biały 20 jeszcze.
<laughs> Biały giń.
Ucieka. Nice. Jeszcze Tobi na stacji gdzieś tam siedzi.
No właśnie on tam... Ty, a nie ma tam...
Kurwa.
Ej, leci, leci, leci Tobi. Biało ma Tobi. Podjedźmy Tobiego, chodź.
Dobra, dobra. O, Tobi ucieka.
Aha, okej. Jest! Tobi dwukrotnie!
Nice.
Pozdrawiamy Tobiego.
No Tobi ewidentnie tutaj pecha miał.
Ty, to są jedynki chyba, czekajcie, sprawdźmy to. Tak, jedynki, także na spokojnie, bez pośpiechu.
No, no.
Dawaj, skradamy się tam na lewo.
Ty, możemy zrobić taki ten, większy high ground nawet sobie.
<laughs> Dawaj, dawaj go.
O, jest, już, już, już pomagam.
Biedny.
<laughs> No.
Biało ma, on ma biało.
Pięknie, pięknie. 30 na biało. Co jest?
A i tamten znowu atakuje. A tamten ziomek...
Leży, leży.
Aha. Nie no, mądrze tamten ziomek robił. No to byku, to już jest twój koniec. Przykro mi. Przykro mi, bialutki, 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 bialutki.
Leży.
Brawo, dobrze. A więc widzowie, challenge piżamowy, halloweenowy skin wykonany za drugim razem. A więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na te filmy, wpadajcie do Kamstara. No i pamiętajcie, żeby używać mojego kodu Ewela w sklepie. No i pamiętajcie, że te filmy zaraz zgasną, także wybierzcie jakiś któryś z tych filmów. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, piona!